Dzisiejsze pytanie. Co znaczy być wolnym? Zachęcam do posłuchania odpowiedzi na nie. Witajcie. Pytanie jest od Uli. Ula, to pytanie zadałaś chyba <laughs> z piętnaście razy, ale w końcu zadałaś je pod odcinkiem numer dwieście. Dlatego y, dzięki temu się tutaj znalazło na mojej liście. Także jeżeli macie kolejne pytania, pamiętajcie, żeby je zadawać pod odcinkiem numer dwieście. Gdzie indziej może ktoś jeszcze inny wam odpowie, ale nie jestem w stanie ogarniać tych pytań, a chcę je czytać osobiście, dlatego pod odcinkiem dwieście zadajemy kolejne pytania. Więc co to znaczy być wolnym? Do jakiej wolności zaprasza nas Jezus? No to jest pytanie ciekawe i ono nie jest, nie jest łatwe, dlatego że mówiąc o wolności, czy ja chcę być wolnym, bardzo często myślimy o spontaniczności. Jeżeli mogę być spontaniczny, to jestem wolny. A tak nie jest. Spontaniczność nie jest wolnością. Spontaniczność jest egoizmem. Bardzo często. Człowiek wolny jest, to jest człowiekiem, który widzi, że żyje społecznie. Wolność jest zdolnością do, do kochania. Wolność jest zdolnością do szanowania. Wo-, wolność jest tym, że ja nie muszę zrobić czegoś złego. Zrobić czegoś złego. Wolność otrzymałem od Boga i po, realizacja wolności polega na tym, że moją wolność oddaję Panu Bogu. Do tego jesteśmy wezwani, aby Boga czcić całym sobą, szanować całym sobą, aby pełnić wolę Bożą. To jest nasze powołanie. Więc otrzymuję wolność od Boga, aby powiedzieć: Panie Jezu, wszystko Ci oddaję, całego siebie, całą moją wolność, pamięć, rozum, wszystko, co mam, moją przeszłość, przyszłość, teraźniejszość, wszystko jest Twoje. Oddaję to Tobie. W ten sposób patrzymy w wierze naszej, że człowiek jest wolny. Przyjął to od Boga, żeby mu to oddać. I teraz do tego momentu chcę iść, Panie Jezu, za Tobą, tylko za Tobą. Tam, gdzie Ty mnie prowadzisz, tam postawię krok. Więc codziennie chcę Cię pytać, dokąd iść, jak mam iść. I to realizuję. To jest człowiek wolny. Natomiast no, tutaj uwrażliwiam mocno na to, żeby nie patrzeć, że spo-, życie spontaniczne, raz tu, raz tam, obiecałem, ale to nie ma znaczenia, a coś tam mi się przypomniało, a to zmieniam studia, a to mi się tu już nie chce, a tam, bo spontaniczny muszę być, tak? Bo mam w każdym momencie możliwość wyboru, bez żadnych zobowiązań. To nie jest człowiek wolny, to jest człowiek zagubiony. To jest człowiek, który nie wie, czego chce w życiu. Człowiek wolny wie, czego chce w życiu. To jest człowiek ukierunkowany. To jest człowiek wolny. Ja się nie miotam.
Nie możemy mówić, że pogubiony człowiek jest człowiekiem wolnym, bo wolność oznacza, że ja wiem, gdzie iść. To, to jest człowiek wolny. Odda- oddałem swoją wolność Bogu i naśladuję Go, jak nie wiem, to Go pytam, gdzie iść. I przez to, że wiem, jak, jak iść dalej, jaki jest kolejny krok, czasem go zrobię w zaufaniu, ale wiem komu. A nie, że ciągłe miotanie to tu, to tam. Taki rodzaj spontaniczności to, to, to jest egoizm i wszystko pod siebie, każdy musi mi się podporządkować, a jak ktoś mnie za to skrytykuje, to, to się od razu odwracam. Wolność ma też to do siebie, że są granice wolności. Tą granicą wolności jest dobro drugiego człowieka. Chce mi się go walnąć? Nie, nie mogę. Tak? To nie o to chodzi. Chce mi się go wyzwać? Nie mogę. Nie o to chodzi. Wolność, uzdolnienie do życia Bogiem, do kochania. Tak na to patrzymy. Ula, to jest moja odpowiedź na to pytanie, ale komentujcie, piszcie swoje, możecie mieć zupełnie inne zdanie. Do Was należy komentowanie tego, do tego bardzo zachęcam. Kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał Mocni w Duchu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.